Cześć, ja nazywam się Artur Radomski i witam Cię na kanale FinansowaTV. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj chciałbym pochylić się nad portfelem, którego ostatni odcinek mogłeś zobaczyć na kanale na początku lipca. I generalnie chciałbym właśnie tak prowadzić tę serię, to znaczy chciałbym nagrywać odcinki raz w miesiącu, pod koniec miesiąca, generalnie z podsumowaniem tego, co stało się w portfelu. Czyli będziemy sobie omawiali to, co trafiło do portfela, to dlaczego dana spółka trafiła do portfela, no i oczywiście będziemy omawiać to, co najważniejsze, czyli dywidendy, które wpłynęły i co się z nimi stało. Ale naturalnie, jeżeli chcesz być na bieżąco z portfelem, zachęcam Cię do wejścia na www.finansowa.tv i zapisanie się na newsletter. To pomoże Ci być na bieżąco. A więc jeśli jeszcze nie jesteś zapisany na newsletter, to gorąco Cię do tego zachęcam, ponieważ wiele się tam dzieje i praktycznie raz albo dwa razy w tygodniu każdy tam zapisany dostaje ode mnie wiele ciekawych informacji, między innymi wcześniej dostajecie informacje o wszelakich filmach, które pojawiają się na kanale oraz o wszystkich transakcjach, które dokonuję w portfelu, za wyjątkiem jednej, ale to wyjaśnię w dalszej części filmu. I o ile bardzo często robię tak, że polskie spółki, jeżeli trafiają do portfela, to w następną niedzielę jej analiza trafia na kanał. No ale jak się dzisiaj dowiesz, otworzyłem też amerykański portfel, to znaczy rozpocząłem inwestycje w Stanach Zjednoczonych, co jest moim docelowym punktem i niestety dzieje się tam dosyć dużo i prawdopodobnie będzie się tam działo dosyć dużo. Często będę dokupował po jednej, dwie akcje, po prostu reinwestując dywidendy i nie zawsze będzie tak, że zdążę nagrać o tym film, bo po pierwsze dzieje się tam dużo, tak jak wspominałem, po drugie, no niestety mamy ograniczony czas, to znaczy analizę popełniam jedną tygodniowo i chciałbym, żeby one były jak najbardziej wartościowe, w związku z czym na razie tej częstotliwości zmieniał nie będę. No i kolejna sprawa to oczywiście to, że mam w planach w zasadzie prowadzenie tego kanału bardziej rozlegle, to znaczy chciałbym dawać Ci więcej treści, aniżeli tylko i wyłącznie analizy spółek. Chciałbym też wrzucać bardzo często materiały edukacyjne, ale też chciałbym, i tutaj mała zapowiedź, otworzyć swój podcast. No i niestety każdy film wymaga piekielnie dużo pracy i ogólnie rzecz biorąc staram się jak mogę dostarczać jak najwięcej materiałów, w związku z czym nie będę w stanie analizować każdej spółki z portfela na odcinku. No i z tego też powodu zachęcam Cię do zapisania się na newsletter, gdyż zawsze informuję o zakupach, które poczyniłem, ale także pokrótce wspominam, dlaczego to zrobiłem. No i ostatnia sprawa, często może być tak, że korzystam z jakiejś okazji cenowej, która trwa 1, 2 dni albo 3 i może tydzień maksymalnie. I może się zdarzyć tak, że jeżeli pod koniec miesiąca wyjdzie odcinek z podsumowaniem portfela, to już cena będzie całkowicie inna. Tutaj mogę podać ostatni przykład spółki Activision Blizzard, którą bardzo mocno obserwowałem od dłuższego czasu i generalnie rzecz biorąc pojawiło się okienko z dosyć dużą przeceną na poziomie kilkunastu procent. Mimo wszystko nie zdecydowałem się na zakup, ale okienko trwało maksymalnie kilkadziesiąt godzin i cena w zasadzie zaczyna wracać do poziomów sprzed, nazwijmy to, takiego małego kryzysu wywołanego aferą. No po prostu aferą, jeżeli ktoś chce, może sobie doczytać. Z tego też powodu zachęcam serdecznie do zapisania się na ten newsletter. A teraz przechodząc już do właściwej części, chciałbym dzisiaj podsumować to, co działo się na przestrzeni ostatnich 2 miesięcy w portfelu, co się zadziało w Bossie i co się zadziało w Stanach Zjednoczonych. Jak już dobrze wiecie, w Bossie prowadzę konto IKE w ramach IKE i tam poczyniłem wpłaty na 4000 zł, gdzie dokonałem tak naprawdę zakupu dwóch spółek podczas 3 transakcji, a mianowicie w portfelu jest 6 akcji Mobruku i 2 akcje spółki Ten Square Games, które generalnie rzecz biorąc na dzień dzisiejszy obie wypłaciły już dywidendy. Pierwsza, czyli Mobruk, w wysokości 20 zł i 15 groszy na akcję wypłaciła dywidendę jeszcze w czerwcu, a 19 lipca spółka Ten Square Games wypłaciła 10 zł na akcję dywidendy i tą dywidendę mamy również zaksięgowaną już na koncie w Bossie. Sumę wypłat dywidend w roku 2021 możesz śledzić na stronie głównej finansowa.tv. Z prawej strony pod moim zdjęciem jest taki licznik, który liczy, ile to dywidend już otrzymałem w tym roku. Oczywiście cały portfel możesz śledzić na podstronie finansowa.tv/portfel. Tam załączam pliki Excelowe, w których zamieszczam wszelakie informacje o dywidendach, transakcjach, całym portfolio. Zapraszam. Ale skoro mowa o dywidendach w portfelu i o tym, że wykonaliśmy już jakieś transakcje, no to sprawdźmy, jak przedstawia się nasz zysk. Jest to oczywiście początek portfela, więc zobrazuję Ci to nie jakoś procentowo czy wskaźnikowo, ale generalnie rzecz biorąc po prostu pokażę liczby, żebyś mógł zobaczyć, jak to wygląda. No więc pierwszą ważną sprawą jest to, że zysk czy też strata obecnej wartości akcji to tak naprawdę minus 68 zł i 20 groszy. Jak pewnie już wiesz, dywidendy są odcinane od kursu i tak też się stało w tych przypadkach i dlatego jest też ta strata, ponieważ spółki jeszcze nie wróciły do swoich wycen, w zasadzie Mobruk jeszcze nie wrócił do swojej wyceny, kupowaliśmy go troszeczkę drożej, natomiast ze względu na problemy, z którymi się boryka odnośnie kary, którą ma zapłacić, no co prawda ostatnio została obniżona do dużo niższej kwoty, ale dalej jeszcze jest utrzymana, no to Mobruk na tą chwilę jeszcze nie wrócił do wyceny, za którą kupowaliśmy. Średnia nasza zakupu to 360 zł, obecna cena to 335 zł, stąd też ta strata. A znowu ten Square Games jest już na ładnym plusie, ponieważ wzrost to 8%.
No dobrze, ale jaka jest tutaj siła dywidend? Jak widzisz, jeżeli sprzedalibyśmy wszystkie akcje dzisiaj, no to bylibyśmy na stracie. Oprócz tego musielibyśmy doliczyć prowizję za sprzedaż, ale z racji tego, że wypłacono nam 140 zł dywidend, to z tego tytułu nasz portfel na dzień dzisiejszy nie generuje straty w wysokości 68 zł i 20 groszy, a wręcz przeciwnie, jest na niewielkim plusie 72 zł i 70 groszy. I co też ważne, tutaj będę więcej wspominał przy okazji mojej strategii, ale generalnie rzecz biorąc, chciałbym Ci dzisiaj tylko powiedzieć, że cena, wartość bieżąca nie jest kompletnie dla mnie ważna, bo ja te spółki kupuję w perspektywie wielu, wielu lat, a najlepiej w perspektywie na nigdy, czyli po prostu kupuję je, zapominam i po prostu liczę dywidendy, nic więcej. Więc absolutnie nie interesuje mnie pierwsza wartość ujemna, a bardziej ta, która, no też nie do końca ta, która jest na zielono, ale ta, gdzie widnieją wypłacone dywidendy, czyli 140 zł 90 groszy. To jest dla mnie ważne, ważniejsze jest dla mnie po prostu cash flow. Ale żeby za dużo o tym nie opowiadać, zostawię sobie ten materiał na inny odcinek, który już prawdopodobnie niebawem. Przejdźmy sobie do innych wskaźników, na przykład yield, który generują spółki, to 3%, 3,81%, czyli w formie dywidend po prostu 3,81% co roku względem wartości zakupu dostaje w formie dywidend. Oczywiście są to spółki polskie i niestety nie ma gwarancji, że te dywidendy będą utrzymane i wyższe, co też jest pewnym założeniem. No ale te spółki są tak perspektywiczne, że zakładam, że w przyszłym roku również co najmniej taką dywidendę wypłacą, a z historii może wynikać, że jeszcze lepszą. Oczywiście w każdym momencie możesz zadać mi pytanie w komentarzu bądź też w wiadomości e-mail kontakt@finansowa.tv. Jeżeli masz jakieś pytania, to ja chętnie na nie odpowiem, a jednocześnie prawdopodobnie będę wykorzystywał je w dalszych odcinkach. Ale żeby za bardzo nie rozwlekać tego odcinka i nie uciekać od jego tematu, przejdźmy sobie do całego arkusza. Jak widzisz, od ostatniego razu troszeczkę się zmienił i jak pamiętasz, w dywidendowym elementarzu troszeczkę inaczej opowiadałem o tym, jak go prowadzić, ale oczywiście to tylko teoria, w praktyce możesz dostosować go do swoich potrzeb i tak też zrobiłem ja. Ja po prostu będę oddzielał spółki amerykańskie od spółek polskich i będę po prostu prowadził różne portfolio dla obu tych spółek. Jest to dla mnie o tyle wygodniejsze, że spółki polskie raczej rzadko wypłacają dywidendę, to znaczy raz do roku, a spółki amerykańskie 4 razy do roku i też mam pewien cel, o którym może kiedyś opowiem i on jest związany z dolarem amerykańskim i nie chciałbym po prostu mieszać walut. W związku z tym stworzyłem oddzielny formularz dla spółek amerykańskich, które przetrzymuję w brokerze Interactive Brokers.
Ale o tym mogliście już się domyślać po jednym z ostatnich odcinków, kiedy właśnie tego brokera omawiałem. Jeżeli jeszcze nie znasz tego brokera, to polecam go poznać. Jest to jeden chyba z najlepszych na świecie brokerów i ja z niego będę korzystał, w nim będę trzymał środki, które inwestując w spółki dywidendowe będą miały zapewnić mi pewne środki przy okazji właśnie wypłaty dywidend. I jak już wspominałem, otworzyłem ten portfel, co w miarę jasne mogłoby się okazywać, ale dokonałem już tam kilku transakcji. To też o tyle ciekawe, że do tej pory wiedziały o nich osoby zapisane na newsletter, tak jak mówiłem. Dzisiaj odkryjemy troszeczkę kart i jak możesz zauważyć, transakcji dokonałem dokładnie 4. Po pierwsze, kupiłem spółkę Verizon Communication, której analiza jest już na kanale. Następnego dnia dokupiłem spółkę abbvie, która jest spółką działającą w branży farmaceutycznej. I tą spółkę kupiłem ze względu chociażby na to, że jest to spółka bardzo perspektywiczna. Co prawda wygasa jej licencja na jeden z leków, Rinvoq, ale mimo wszystko uważam, że ta działalność jest tak zdywersyfikowana, że spółka sobie bardzo dobrze poradzi i lekkie zachwianie przychodów w najbliższych latach nie spowoduje problemów z wypłatą dywidendy. To samo tyczy się Prudentiala. Jest to kolejna spółka w moim portfelu działająca w branży finansowej, między innymi w branży ubezpieczeń czy też innych usług finansowych. I tutaj mimo zachwianych przychodów i zysków za rok poprzedni, to uważam, że jest to bardzo perspektywiczna spółka z bardzo dobrą dywidendą. No i spółka, o której nie informowałem przez newsletter, ponieważ z mojej perspektywy była to spółka, której za dobrze nigdy nie analizowałem, ale zawsze chciałem ją mieć w portfelu. Jest to spółka Enbridge i tej spółki zakupiłem dokładnie 4 akcje, chociażby ze względu na to, że zauważyłem lekką przecenę względem takiej normalnej ceny, a że spółka bardzo stabilnie się rozwija, bardzo szybko rosną jej przychody i też dywidenda, no to nie wahałem się i po prostu dokonałem pewnego zakupu. Na dzień dzisiejszy dokonałem około $1000 wpłaty na konto w Interactive Brokers i jeszcze wszystkie środki nie zostały rozdysponowane, to znaczy zostało mi tam chyba jeszcze $330, które w najbliższych dniach oczywiście wykorzystam. Część środków również została w Bossie na koncie IKE, które też prawdopodobnie w najbliższym czasie wykorzystam. Nie wiem jeszcze, jaką spółkę zakupię, cały czas się waham, ale na pewno poinformuję o tym mailowo. No dobrze, ale z racji tego, że nie jest to odcinek, w którym analizujemy spółki, tylko portfel, no to spójrzmy, jak wygląda portfel w Interactive Brokers z amerykańskimi spółkami. No może nie do końca amerykańskimi, ponieważ Enbridge jest spółką kanadyjską, ale notowaną również na giełdzie NYSE. No i tak, rozpoczynając, mamy 4 spółki, z których tak naprawdę tylko Verizon jest pod kreską, nazwijmy to, ale generalnie reszta spółek jest albo na zero, albo z niewielkim plusem. Przekłada się to na zysk w wysokości $9,20 względem 600 ponad $40 zainwestowanych. Ale tak jak mówiłem, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Znaczenie natomiast ma to, że każda z tych spółek wypłaca regularnie dywidendę, która rok do roku rośnie. Każda z tych spółek wypłaca dywidendę 4 razy do roku i każda z tych spółek wypłaca dywidendę w wysokości ponad 4% względem wartości zakupu i dla przykładu Enbridge przy mojej cenie zakupu wypłaca mi blisko 9% dywidendy i zakładamy, że każda z tych dywidend rok do roku rośnie. No i właśnie, to jest tylko teoria, bo w praktyce oczywiście spółka może przestać wypłacać dywidendy, przestać na przykład podwyższać ją rok do roku, albo chociażby obciąć dywidendę do pewnego poziomu i nagle z 8 czy tam 9% zrobi się 1 bądź 2%. Ale to dla nas nie jest istotne. Dla nas istotne jest to, żeby selekcjonować spółki, które mają długoletnią tradycję dywidendową i to są właśnie takie spółki, które przez kilka ostatnich lat wypłacały tą dywidendę, rosnącą oczywiście, mają stabilne przychody, pozycje na rynku, są generalnie bardzo dobrymi biznesami i w przyszłości absolutnie nie zmienią podejścia do akcjonariusza i cały czas tym zyskiem będą się dzieliły. No i właśnie przy takich założeniach mamy na dzień dzisiejszy portfel, który posiada 4 spółki kwartalnie wypłacające dywidendy w wysokości 5% i 58 setnych. Co znaczy, że na każde wydane 100 dolarów dostajemy 5,5 dolara w formie dywidendy. Oczywiście od tego trzeba odprowadzić podatek, ale o tym porozmawiamy sobie kiedy indziej. Najważniejsze, tak jak mówiłem, jest to, że spółki są stabilne na rynku i wypłacają mi co roku minimum 35 dolarów i 47 centów w formie dywidendy i z roku na rok ta dywidenda będzie rosła. I takie też spółki będziemy dodawać do portfela. Ja co prawda mógłbym skupić się na jednej spółce i cały kapitał władować w jedną spółkę i kupić na przykład za całe te 1000 dolarów, które wpłaciłem w transzach, chociażby spółkę Verizon, tak? Ale założenie było inne. Założenie było takie, żeby w każdym miesiącu był wygenerowany jakikolwiek przychód w postaci dywidend. No i dojdziemy sobie do pewnej ilości spółek, które będą wypłacały nam dywidendy w każdym z miesięcy, to znaczy od stycznia do grudnia będziemy mieli jakieś wpływy z dywidend w każdym z miesięcy, a później, jeżeli będziemy mieli na przykład już 20 spółek, to będziemy szukali wśród nich okazji. Jeżeli żadna okazja się nie pojawi na dokupienie, a taką okazją będzie na pewno podczas kiedy spółka nie zmieni jakoś drastycznie fundamentów, tak, fundamenty się nie pogorszą, a będzie tańsza od naszej średniej ceny zakupu, to jak najbardziej będziemy takie spółki dokupować. Jeżeli takich okazji nie będzie, to zajmiemy się po prostu analizą nowych spółek i dokupowaniem nowych spółek do portfela. Takie jest moje założenie i tak będę to realizował. Kolejnym zastrzeżeniem jest to, że prawdopodobnie bardzo dużo osób zwróci uwagę na to, że są tu raczej spółki value, aniżeli spółki growth i pewnie Będzie taki zarzut i już uprzedzam, na pewno w portfelu pojawią się takie spółki jak Apple czy Microsoft czy inne tego typu spółki wzrostowe, ale do pewnego poziomu chciałbym rozpędzić swój snowball poprzez zakup spółek z dosyć wysokim yieldem w postaci dywidendy. To znaczy nie chciałbym spółek, które płacą 0,5% czy 1% dywidendy, ponieważ w zamian mogę kupić spółkę, która w pierwszej perspektywie czasu będzie mi generowała większe środki, które będę mógł dalej reinwestować. No więc w skrócie, spółek grow nie ma, na pewno się pojawią, ale z początku chciałbym rozpędzić ten snowball i pewnie do jakiejś kwoty 10 tysięcy dolarów raczej będą pojawiały się tu spółki wysoko yieldowe. Przez wysoko yieldowe mam tu oczywiście na myśli spółki, które płacą dywidendę w wysokości minimum jakieś 3,5%. No i cóż, tak powoli wygląda mój portfel. Co mogę powiedzieć, to to, że z uwag a propos Interactive Brokers jeszcze, to po pierwsze będę prawdopodobnie deponował środki poprzez Revoluta, od razu używając depozytów w formie dolarów, a to dlatego, że po prostu tylko w Revolucie pobrana zostanie opłata za przelew w wysokości 0,5% przelewu. Środki trafią do IB już za darmo na konto w dolarach. Jedyny minus tego rozwiązania jest taki właśnie, że jest pobierane te 0,5%, ale ważniejszym minusem jest to, że środki w IB są blokowane na pewien czas. W moim przypadku był to tydzień, ale w żaden sposób nie jest to mocno uciążliwe, jeżeli ktoś się tego spodziewa. Przelew został zaksięgowany już na drugi dzień. Co prawda środki zostały zablokowane na tydzień, ale po tygodniu zostały bez problemu odblokowane i dołączone do salda konta. A alternatywą jest oczywiście darmowy przelew w euro i po prostu bawienie się w przewalutowania. Przewalutowanie, przypomnę, w IB kosztuje 2 dolary, a przelew SEPA również idzie mniej więcej jeden dzień i jest księgowany w okolicach 12:30 naszego czasu dnia następnego. Druga sprawa to też forma prowizji w IB, o której nie miałem pojęcia. Zwrócił uwagę mi na to jeden z widzów i bardzo za to dziękuję. Przez to zapłaciłem na przykład złotówkę prowizji, ale jest też drugi plan, który zakłada prowizję od 35 centów. Ja z początku płaciłem 1 dolara minimum, ale też maksymalnie do 1% wartości, więc taki model fixed jest raczej przydatny dla osób, które robią bardzo duże transakcje. Co do odcinków związanych z portfelem, takie odcinki będą pojawiały się raz w miesiącu pod koniec miesiąca. Nie chcę tutaj deklarować jakiegoś konkretnego dnia, na przykład ostatniej środy miesiąca, bo może wypaść tak, że ten odcinek będzie musiał się pojawić tydzień przed końcem miesiąca, a ja raczej bym chciał, żeby to było 1, 2 bądź 3 dni przed zakończeniem, chociażby dlatego, że w danym miesiącu chciałbym podsumować wszystkie dywidendy, a może zdarzyć się tak, że jakaś spółka tą dywidendę będzie wypłacała na przykład w ostatnich dniach.
No więc chciałbym tylko przekazać, że takie odcinki będą pokazywały się w ostatnim tygodniu pod koniec miesiąca. Jeżeli masz ochotę śledzić portfel na bieżąco, to masz taką możliwość. Wszystkie transakcje, tak jak mówiłem, informuję o nich za pomocą newslettera. Zapraszam Cię do zapisania się na ten newsletter www.finansowa.tv. Po prawej stronie masz formularz do zapisu. Oczywiście niezmiennie portfel możesz śledzić pod adresem finansowa.tv/portfel. Tam znajdziesz wszelakie informacje na temat pojawiających się odcinków, czy też te tabelki, które w tym momencie widzisz na ekranie. Jeżeli masz pytania bądź też propozycje, zostaw je w komentarzu pod tym filmem, bądź też na blogu pod adresem wspomnianym. Ja naprawdę staram się odpowiadać na wszystkie komentarze czy też pytania i ogólnie rzecz biorąc jeszcze jakoś sobie daję z tym radę, ale czytam wszystko, co do mnie piszecie i dzięki za taki pozytywny odbiór. Już na sam koniec chciałbym oczywiście zaprosić Cię już na niedzielę na godzinę 15:30. Prawdopodobnie przeanalizujemy sobie kolejną po Verizonie spółkę z parkietu amerykańskiego. A jeżeli jeszcze tego nie robisz, to proszę zasubskrybuj kanał, odwiedź bloga finansowa.tv, zostaw pod filmem łapkę w górę czy komentarz. Po prostu zostaw po sobie jakiś ślad. Jeżeli masz jakieś pytania, bądź też chciałbyś mi coś ciekawego napisać, to zapraszam. Kontakt@finansowa.tv. Napisz do mnie maila, chętnie przeczytam, odpowiem. I na samo zakończenie absolutnie pamiętaj, że to jest materiał edukacyjny, a nie porada finansowa i mój portfel udostępniam tylko i wyłącznie do wglądu, a nie do kopiowania. W żaden sposób nie odpowiadam za jego kopiowanie. Inwestujesz własne środki na własną odpowiedzialność. Ja jedynie chciałbym podchodzić transparentnie do tego, co robię i pokazywać Ci, jak inwestuję i że inwestuję najzwyczajniej w świecie prawdziwe środki. Dzięki serdeczne za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam na niedzielę. Do usłyszenia. Cześć.